Cześć, witam Was nrgeek, jest dzisiaj ze mną moja żona Mariola. Planujemy, znaczy ja planuję, zobaczymy, może taka jakaś seria filmów, gdzie Mariolą będziemy gadać o różnych rzeczach ciekawych i mniej ciekawych.
Zobaczymy, czy uda się Krzyśkowi mnie namówić, bo jakie to ciekawe rzeczy będą, to... <laughs>
No właśnie, także wszystko zależy od Was, czy będziecie tam to ją jakoś zachęcać do tego, żeby wystąpiła częściej.
Możecie też zaproponować jakieś tematy, które mamy obgadać. Jeżeli to ogólnie wypali, bo zobaczymy, czy...
Jeżeli wypali, tak, zobaczymy jak to będzie. Ogólnie dzisiaj trochę o grach, które Mariola kiedyś grała. Wiele osób się pytało o ten temat, a Mariola trochę grała swojego czasu w gry.
<laughs> Pamiętam czasy liceum, kiedy nie chodziłyśmy z moją siostrą do szkoły, by grać, tak? I to były takie czasy, gdzie muciłyśmy cały czas w Residenta, w Silent Hilla. A no, to tak, na szaraczku jeszcze.
Na PlayStation pierwszy. A to oryginały były?
<laughs> A nie pozwolę mi, jak powiem. <laughs> Różnie, ale wiesz.
A właśnie. Nie, no w tamtych czasach to chyba wszyscy w piraty grali, bo to było dosyć droga zabawka, nie? Zwłaszcza, że głównym dealerem piratów był pewnie twój brat.
Dla bezpieczeństwa powiem, że nie wiem, czy mam brata.
<laughs> No właśnie, i teraz takie pytanie, ponieważ jak grałeś sobie w te Residenty i w Silent Hill, no to powiem Ci, że to nie były takie proste gry. Jak się patrzy na to z dzisiejszych czasów, na przykład pierwszy Silent Hill nie był wcale taki prosty. No a ty chyba go tam skończyłaś parę razy, nie?
Parę razy go skończyłam, tak jak i Residenta, i Silent Hilla. No, kolejny raz już było łatwiej go skończyć, <laughs> każdy z tych gier, które wymieniłeś. No, ale sporo stresu mi przysporzyły, także...
No właśnie, i teraz mam takie pytanie do Ciebie, bo teraz Mariola z kolei nie gra. Nie gra w nowe gry. Poza dwoma, SingStarem i Luminesami.
Przepraszam, na komórce mam ściągnięte Candy Manię, Cupcake Manię.
<laughs> No.
Są to gry, które po prostu są takimi zapchajdziurami, kiedy nie mam co...
Na komórce. No tak, ale dlaczego na przykład nie grasz, nie wiem, przecież podoba ci się Assassin's Creed, podoba ci się Uncharted, graliśmy w Heavy Raina przecież.
Myślę, że dlatego, że mam nadzieję, że mój szef nie słucha, <laughs> stresującą pracę. I życie jest takie już, jakby, wiesz, pełne obowiązków. To nie jest taki light, jaki był i w liceum, i na studiach. Więc jeszcze kolejne dostarczanie sobie stresu. Lubię patrzeć, jak ty grasz, tak? Strasznie mnie interesuje i grafika gier, a to, co się dzieje w grach, fabuła gier.
Ale fajnie jest jakoś dzielić ten stres, tak jak na przykład graliśmy w Heavy Raina, tak?
Mhm.
Czyli po prostu była to taka gra, no takie gry są dla mnie najlepsze, chociaż nie mówię, za swojego czasu naprawdę lubiłam się bać, tak? Dlatego
No ale czy to nie jest czasem dlatego, że na przykład uważasz, że gry są teraz za trudne? Na przykład, bo często ostatnio graliśmy w Assassin's Creed'a i ty tak, wow, jakie robisz tutaj te wszystkie.
no właśnie to chyba teraz są łatwiejsze, tak?
No właśnie, teraz są gry łatwiejsze. Znaczy,
Tak to wygląda, jak się gra, jakby robił nie wiadomo jakie cuda i rzeczy, a ostatnio mi powiedział, że trzyma jeden przycisk <laughs> Assassin's Creed i to idzie dalej do przodu, więc...
ale no widzisz, no chodzi o to, że gry teraz niby są łatwiejsze pod względem trudności, ale sterowanie jest trudniejsze. Na przykład taki Assassin's Creed to jest to obłożenie tego pada o wiele bardziej skomplikowane niż w Residencie, bo pad od PlayStation 3 ma więcej guziorów niż wiesz, są dodatkowe te gały, w PlayStation 1 w padzie nie było tych gałek, nie?
No teraz tak mówisz, a mówię, że tylko wciskasz jeden guzik.
No tak, mi chodzi.
Ale chciałam ci powiedzieć, że jak na przykład grałam w Soul Blade'a albo w Tekkena, no to było tak, że...
No, no, no. No ja wiem, jak ty grasz w Soul Blade'a.
<laughs> Ale zwyciężałam, tak?
<laughs> Ale no dobra, mi chodzi o to, czy nie uważasz teraz, że gry, które są, na przykład nie grasz na przykład w Uncharted.
No nie gram.
Ostatnio grałaś na PlayStation 3, graliśmy w GTA, ale to też grałaś tylko dlatego, że jeździłaś samochodem. No ale jak już miałaś na przykład, nie wiem, kogoś tam zastrzelić, coś, to już było za skomplikowane dla ciebie chyba na tym padzie, żeby to wszystkie guziory ogarnąć. Tak czy nie?
Nie wiem, no, Ty rozpoczynasz te gry, tak? I potem jeżeli dajesz mi pada, to ja po prostu czasami nie wiem, co robić, tak?
No tak, no to prawda.
Ty już po prostu ogarniasz to od samego początku, włączasz grę, konfigurujesz pada i to inaczej trochę działa.
No tak, no tak. No ale też na przykład grałaś sporo na... Razem w sumie graliśmy na PlayStation 2.
Mhm.
I tutaj te gry też nie były proste.
Tak. I na Dreamcastie.
I na Dreamcastie.
Na Dreamcastie przeszła Shenmue przecież, no tak.
No, Shenmue, no to wcale nie była taka prosta gra i...
Nie wiem, chyba kiedyś bardziej mi się chciało, tak mi się wydaje, tak jak ci mówiłam, że to była taka odskocznia od czasów, kiedy się jeszcze się uczyłam i nie rozpoczęłam pracy, że trochę to było inaczej, no.
No ale na przykład jeszcze graliśmy w tego. Co jeszcze graliśmy? Na Forbidden Siren, ale to nam nie podeszło za bardzo. Ale Fatal Frame skończyłaś chyba wszystkie.
Mhm. Wszystkie, tak.
No, to przecież ja powiem Ci, jak grałem teraz na emulatorze, jak przygotowywałem sobie do vloga, no to nie były to proste gry. Powiem Ci, że to nie było proste.
Ale ja nie mówię, że te gry były proste, tylko chodzi o to, że wchodziłam w nie zupełnie od początku, tak? Czyli no, taki trening, nawet jeżeli nie przechodzisz takiego typowego treningu, nie włączasz sobie takiego trybu w grze, to po prostu naturalnie się dzieje, tak?
Mhm.
A jeżeli ja...
Czyli musiałabyś od początku zacząć, tak?
Tak, tak.
No jaka jest twoja w ogóle ulubiona gra?
No tak naprawdę wszystkie te horrory, tak? No, myślę, że bym pierwsze miejsce dała Resident Evil.
W dwójce?
Drugi...
Tak, no bo już trójka i czwórka, nie wiem dlaczego, być może przez sentyment do takich starych czasów ta dwójka mi się podoba najbardziej.
Mhm.
Silent Hill, również dwójka, dwójka, tak.
Jedynka i dwójka. A to już na PlayStation 2.
Tak. Chociaż jedynka też była bardzo fajna, ale dwójka jakoś troszeczkę lepsza grafika, wiadomo. No i Fatal Frame, tak jak mówiłeś, wszystkie części. Ja jeszcze wtedy interesowałam się strasznie kulturą Japonii, więc to była dla mnie taka perełka, w którą mogę grać i no, to było super.
Przez tą kulturę od 2 miesięcy próbujemy sprzedać płyty DVD z filmami <laughs> japońskimi.
I jeszcze chciałam powiedzieć, że pierwsze Fatal Frame, w które grałam, było o dwóch siostrach, o siostrach bliźniaczkach. Ja również mam bliźniaczkę, więc jakoś tak się. <laughs>
No to dwójka, no to tak, no to akurat z tych wszystkich części chyba ta dwójka najlepsza jest i tak. Znaczy teraz, wiesz, jest czwórka i na Wii i piątka ma być na Wii U, czyli czy tam ma być to remake? Jakoś tak, nie? W każdym bądź razie jakoś to tam ma wyjść, nie? No właśnie, a teraz Mariola z kolei uskutecznia gry typowo takie na chwilę, czyli SingStar i Luminesy.
A, myślałam, że mówisz o mojej ukochanej Cupcake Manii.
A, no i oczywiście na komórce to już często, możesz, no, często pyka w takie gry jak właśnie Candy Mania, to jest Candy Crush, to jest chyba takie cukierki, czy co to tam jest?
<laughs> Mogę pokazać. Nie Candy Crush, Cupcake Mania.
Cupcake Mania, czyli takie <laughs> zbijanie klocków. I powiem wam szczerze, że ja jakoś tej gry nigdy tak mnie ona nie interesowała, ale jak zacząłem grać, <laughs> to mnie tak że też mam to na komórce teraz i też w to gram. To są takie gry właśnie na chwilę, typowo gry komórkowe, gdzie można pograć na 5 minut, 10, całkiem, całkiem przyjemnie.
Jeszcze oprócz tego, te słodycze nie mają kalorii.
No właśnie.
<laughs> Ale bardzo wstydzę się po nich takiego słodycza zjeść.
No tak, ale właśnie wróćmy do tego SingStara, bo Mariola ogólnie na SingStarze jest nielichym masterem i chociaż nigdy się nie wpisuje w high score, więc zawsze, zawsze, <laughs> zawsze najlepsze wyniki nasze są oznaczone jako player one.
Jestem za skromna. <laughs>
<laughs> No ale teraz SingStar, mamy tą nową wersję ze śpiewanie, co prawda jest tam do komórki.
Tam jest, wydaje mi się, że jest ta wersja trudniejsza.
Trudniej.
Punktacja jest zupełnie inna, ponieważ teraz ile? 2,5 czy 3 było?
2,5 miliona jest za SingStara chyba, no.
Tak. A teraz wtedy było 10 tysięcy chyba, tak?
No tak, i to jest teraz problem, bo my mamy tych piosenek, nie wiem, ja tam z 80 i na wszystkim Mariola SingStara wyśpiewała, a teraz chyba tylko jednego żeś wyśpiewała.
No, nie przesadzaj, że na wszystkim. Głównie na Queenie, który po prostu idzie mi najlepiej, ponieważ znam te piosenki na pamięć.
No tak. A teraz na jednej chyba ugrałaś, nie? Na czym to było? Na Last Christmas?
Ale powinniście słyszeć, jak Krzysiek śpiewa Adele. <laughs>
<laughs> No miałaś nie mówić tego.
Nie tylko Adele, to Toni Braxton i różne.
Nie, Toni Braxton to nie śpiewam. Śpiewam Nicka Cave'a.
Nicka Cave'a, tak, Nicka Cave'a, tak.
Nicka Cave'a, Adele i
Eagle Eye Cherry.
Eagle Eye Cherry. No, to są takie trzy mocne hiciory, które mogę zawsze <laughs> śpiewać. Ale słuchajcie, no to jest nic straconego. Kiedyś po prostu włączę kamerę, Mariolinie powiem i będziecie mogli posłuchać, jak ona śpiewa na PlayStation. No i ten SingStar faktycznie teraz trudniejszy, bo jakoś tak no nie idzie ci to tak dobrze jak wcześniej. Chociaż Mariola, no to powiem wam szczerze, że ona to ugrywa te punkty masakrycznie, tylko że ten SingStar jest jakoś trudniejszy teraz do zdobycia.
No. Tak mi zawsze parę punktów brakuje do tego SingStara, 30, 100 i tak dalej.
No tak.
A ostatnio katowałam oczywiście kolendę polską.
No i tu
<laughs> Last Christmas.
tradycyjną polską komendę Wham, tak? Last Christmas.
No ale George Michael, jak on tam wygląda.
No i tak jest <laughs> ciepły, więc wiesz, tak on jakby nie wyglądał.
Trudno.
<laughs>
Wyobrażam sobie, że nie jest.
Słuchaj, no i jeszcze Luminesy. A chociaż ostatnio Luminesy nie grasz, nie? Nie grasz. A mamy świąteczne Luminesy. Już pamiętasz?
Ja na Luminesach też wyciągałam zawsze takie rekordy i potem pamiętam, zawsze przymykałam oczy i te klocki mi się układały i leciały.
Jeszcze na PSP, nie?
Tak jeszcze pamiętam, <laughs> może to nie jest gra komputerowa, ale Tetris, właśnie to samo miałam z Tetrisem. Potrafiłam układać sobie w głowie, nawet podczas snu, ale to już była jakaś taka masakra, zmęczenie i dlatego takie głupoty.
Ale te Luminesy to też była taka historia, że ja te Luminesy, ktoś powiedział, że to jest idealna gra dla dziewczyn. I mówię, no dobra, no to tam dam Marioli, bo tam, no i w ogóle jest fajne, fajne Luminesy.
Tam jest fajna muzyka. Bardzo fajna muzyka, tak.
I te Luminesy właśnie to była jedna z pierwszych gier.
Zmiany tempa. Zmiany tempa.
Tak.
Niektóre są jakby plansze, możesz na nich odpoczywać, na niektórych to po prostu się pocisz, żeby to wszystko szybko naładowało.
No tak, ale tak cię jakoś wessało, że tam tyrałaś te Luminesy ciężko, nie?
No. Bardzo i nadal jestem dobra przecież.
No dobra, jesteś Luminesy, tak. No to jest właśnie takie. Ale z kolei nie, na przykład nie interesują cię, no.
Ja chciałam powiedzieć, że mam <laughs> bardzo szybkie palce, jakkolwiek to zabrzmi, ale tak, bardzo, bardzo, bardzo szybko piszę na komputerze i takie właśnie gry, gdzie szybko coś spada, gdzie jest potrzebny refleks, to dla mnie.
Szybko skrętne. Ale z kolei na przykład takie gry, mini takie gry właśnie, takie w stylu tych Lumines, to cię nie za bardzo interesują, bo też tego na plusie to za darmo jest do ściągnięcia, a jakoś tak.
Chciałam powiedzieć, że mąż mi nie ściąga gier darmowych na plusie, zawsze mi obiecuje, ja mówię, sprawdź, co jest dla mnie na plusie, a on za to...
Za darmowe, no to ściągam to, co jest darmowe, no przecież to nie jest tak, że ci nie ściągam.
No dobrze, tylko że nie ściągasz. Ściągnąłeś coś dla mnie?
No ściągnął, mamy chyba ze 102, co? <laughs> Mam ze 120 gier na plusie, ale to żadna cię nie interesuje jakoś.
A zaproponowałeś mi kiedyś.
No ostatnio ci proponowałem zombie na przykład i tam te Plant vs Zombie. To tak popatrzyłaś, no fajne, fajne i co?
Nie, pytałam się jakie, to na początku było dobra, dobra, zaraz ci coś sprawdzę, a potem już się zajął swoimi jakimiś rzeczami.
No to ja nie wiem, jakie ty chcesz gry, no to jakieś gry, których nie ma chyba sobie wymyśliłaś. No bo ty chcesz jakieś, żeby były albo Luminesy, a no jeszcze możesz pograć sobie, tylko gitarki nie mamy, tak jak na tym, na Rock Bandzie.
O, a fajna gra też Bas.
O, tak, Buzz, właśnie, teraz właśnie zapomniałem o tym Buzzie.
Dawno już nie graliśmy.
Teraz Buzz bardzo podskoczyła cena, bo ta gra jest teraz warta ze 4 stówki, słuchaj.
Nie ma reedycji, znaczy w ogóle nowych wersji.
Nie, chyba jest tylko świat quizów ten polski. Mamy Buzza z tymi czterema buzzerami, tak.
Fajny jest, Gąsowski mówi chyba, tak?
Tak, jest bardzo, bardzo fajna gra, można to szczególnie na imprezy się nadaje, nie?
W polskiej wersji.
Bo kiedyś próbowaliśmy na imprezie, przyszedł do nas Marioli brat z narzeczoną i próbowaliśmy SingStara.
Już teraz z żoną. SingStara, no tak, ale
Z żoną, tak, już teraz z żoną.
słyszeć Jacka <laughs> śpiewającego, teraz sorry Jacek, ale po prostu nie, to nie o to chodzi, tylko to tak jakby ktoś przechodził mutację właśnie.
<laughs> Nie szło, nie szło. Za bardzo, za mało wódki. Ja na początku myślałem, że Jacek to śpiewa tak dla jaj, a on tak naprawdę śpiewa. W każdym razie nie szło to i potem faktycznie ten bas jakoś się pojawił, jakoś tak faktycznie ten bas. A z bas to też ciekawa sprawa, bo ja o tej grze w sumie nie wiedziałem, ale my żeśmy w pracy w niego grali wtedy jeszcze jak pracowałem w Darkstone and Cardinal. To mieliśmy tam konsolę i ktoś przyniósł i my non stop w tej pracy żeśmy w tego baza grali i stąd się wzięło. Ja wtedy go kupiłem jakoś w dobrej cenie, bo teraz to jego cena tam skoczyła chyba 4 albo 5 stów kosztuje w ogóle, ale <laughs> fajna, fajna gra na imprezy. No i jeszcze w jakieś gry grasz? No bo tak w sumie nie pamiętam jeszcze.
Ale w ogóle my skończyliśmy razem bardzo dużo gier, na początku jakby naszej znajomości, nie?
Na PlayStation 2?
I na Dreamcastie.
No właśnie, jeszcze na Dreamcastie, nie?
Znaczy ty patrzyłeś, jak ja gram, tak? Czasami, no nie mogę powiedzieć, jak to dobry misiu pomagał mi, <laughs> misio nie nrgeek, pomagał mi przejść niektóre trudniejsze momenty, ale głównie radziłam sobie sama i no, Rule of Rose, który teraz Krzysiek skończył znowu na nowo, ale tak.
No tak, na przykład. No ale nie udało się zakończyć.
Ja się tam zawiesiłam na jakimś takim wielkim ptaku. <laughs>
Ale wiesz co, ja potem grałem i w ogóle tego wielkiego ptaka nie było, nie? Ja to w ogóle nie wiem.
A widzisz, to ja tylko tak przechodzę, że są wielkie ptaki. <laughs>
Ale na przykład szacun, bo Mariola na przykład skończyła na Dreamcastie, chyba obie dwie części Shenmue skończyłaś, no.
Tak, ale było super, po prostu takie zwiedzanie miast, tak.
Świetna gra. Shenmue był super, no, super. I to też nie była taka prosta gra, nie?
Fajnie wykonany. Za tych czasów jeszcze nie robili aż tak detalicznej grafiki, tak? A Shenmue naprawdę wymiatał.
Chyba że no nie ma jeszcze nie ma takiej gry, która mogła się równać. Jest, może Yakuza, ale to Yakuza to tak.
Ale w ogóle ja pamiętam jeszcze z czasów PlayStation 1 różne takie gierki, które naprawdę wtedy Wipeout albo Micro Machines, co tam jeszcze właśnie, no takie Mr.
Ja to nie miałem jedynki.
Driller, takie głupie <laughs> po prostu.
O, Mister, no to Drillera to mieliśmy na Dreamcastie, no to grałaś Mistera Drillera.
Tak, no tak. No ta sama wersja, tylko że właśnie była i na Szaraka, i na Dreamcasta.
Ale na Dreamcastie tak ogólnie takich gier chyba, które ci się tak bardzo podobało, to nie było dużo, nie? Oprócz Shenmue, w Kaczora Donalda jeszcze pamiętam, że trochę grałaś.
A, no i Crash Bandicoot też mojej młodości gra.
A, no to na PlayStation.
<laughs>
<laughs> Crash się jeszcze pojawi tam.
Znaczy potem mi się strasznie jabłek chciało. <laughs>
<laughs> W każdym bądź razie na Dreamcastie jakoś tak tych gier dużo takich, w które tak graliście, to chyba nie było, oprócz Shenmue, to nie pamiętam. No bo Dreamcast był taką trochę konsolą, tak, nie było GTA, był co prawda Soul Calibur, chyba najlepsza wersja Soul Calibura, ale też chyba w niego nie grałeś za dużo, nie?
Trochę grałam, no. Nie wiem, czy Krzysiek wspominał, że brałam udział w
No nie, nie mówiłem. No już powiedz, jak już powiedziałeś, to już powiedz, niech szukają, no. No powiedz.
cosplayu. <laughs>
<laughs> W cosplayu, tak, Mariola brała udział w cosplayu.
Tak, jako Sopita i Taki.
I taki, tak, w PSX Extreme i nawet żeśmy wygrali taki badziew do Xboxa, ale to nie wiem.
Ale słuchajcie, wpadliśmy na to, że będziemy robić kostiumy, bo robiliśmy je własnoręcznie podczas wczasów w Zakopanem.
W Zakopanem, no.
Tak, i no, zaprzęgliśmy do tego i moją siostrę i sami malowaliśmy te wszystkie <laughs> części. Miecze w ogóle kupowaliśmy jakieś takie zabawkowe, bo nie było innych.
Tak. Ale to ogólnie to zdjęcie było wydrukowane tam w PSX-ie, my tam tych zdjęć trochę żeśmy wysłali.
Tak. Szyliśmy taki strój, znaczy moja siostra mi pomogła.
Dla taki, nie?
A tak, lataki taki obcisły z satyny czerwonej z takimi wstawkami po prostu jakimiś <laughs> z siatki.
Taki obcisłe, no. Ale dzisiaj jak na to patrzę, to się nie za bardzo opłacało, bo żeśmy wygrali ten front do Xboxa za 30 zł chyba, nie?
Ale fajnie się bawiliśmy podczas tego.
A tam był do wygrania Xbox, nie?
No.
No, no.
Ale fajnie się bawiliśmy, no nie gorzej.
No, także możecie poszukać, nie powiem w którym PSX-ie. No to już będzie ze 2 albo i więcej lat temu, nie?
Nie poznacie mnie chyba. <laughs>
Nie, no tamten cosplay akurat to rzadko się nie zdarzało, znaczy rzadko się zdarzał w PSX-ie, także to myślę, że jak ktoś tam pociśnie, to znajdzie chyba, nie? No i tak, jeszcze wracając do tego Soul Calibura, no to Mariola ostatnio grała w Soul Age'a, bo to
Już nie pamiętałam kombinacji przycisków i to było też.
<laughs> na oryginalnej konsoli, za którą dziękuję Pawłowi Nazarukowi, będę za każdym razem to mówił, bo dostałem od gościa darowiznę w postaci konsoli. No i właśnie żeśmy podłączyli tą konsolę i no i Mariola, przeszłaś Cervantesa, czy Cervantesa, czy tam żeś się <laughs> Cervantes? Czy się
Już strasznie, strasznie bolały mnie kciuki i palce i załamałam się, tak.
chyba nie dałaś rady, nie? Ale przeszła tam aż do tego ostatniego bossa, no to też jest...
No ale tak to kiedyś to nie było dla mnie żadnej trudności, żeby przejść do tego dziada, a on się potem zmieniał w takiego ognistego <laughs> trupa.
Tylko, że... No tak, tylko że twoim właśnie metodą jest gra typu chaos, czyli naciskam wszystko, a no się...
Która, Miśku, a ile razy ci dupę skopałam w taki sposób?
No dobra, no. <laughs> No ale bo ja gram technicznie, tak?
Nie.
Ja myślę, co tu zrobić, a ty nie
Mi po prostu szkoda mi czasu na zapamiętywanie kombinacji klawiszy.
Tak. No właśnie.
Jak można... Nie, ja podczas tego jak gram i zobaczę, że na przykład działa tam R1, R2 i tak dalej, czy jakaś kombinacja, to ja to stosuję tylko patrząc w ekran i na te rozpiski, że trzeba włączyć to, to i to. No proszę cię. Ktoś inteligentny od razu załapuje empirycznie podczas, wiesz.
No ale... <laughs> Może byś nawet na jakiś turnieju jakiś zdobyła nagrodę, bo w sumie tak wiesz, jak inni grają, to starają się przewidzieć ruchy, a twoich ruchów nie sposób przewidzieć, bo <laughs> robisz wszystko, co się da naraz. <laughs> W każdym bądź razie, no trochę tych konsol żeś też przerzuciła. No jedynkę, dwójkę, Dreamcasta, no i teraz te, na których tak średnio chyba w sumie. Ci, nie wiem, na Xboxie w ogóle grałaś chociaż raz? Chyba nie.
Nie wiem. Nie, chyba nie grałam.
Chyba nie grałaś. Nawet nie wiesz, jak pad wygląda chyba, nie? Xboxa.
Nie, no jest taki bardziej <laughs> niewyprofilowany.
<laughs> Ostatnio na przykład gram w jakąś grę, Mariola siedzi i tak. A to na trójce, albo a to na czwórce? Ja mówię, no tak, tak. Czasami to ma, a my mamy w ogóle czwórkę albo trójkę? My mamy?
To przecież tak nie mówię.
Parę razy tak było, żeś nie wiedziała w ogóle jakie konsole.
Nie, tak.
Przecież nie wiesz, jakie konsole mamy. Właśnie tak właśnie jest z tobą.
Czy to ja wiem, jakie mamy, bo po prostu ty ostatnio wymieniłeś, że mamy 7 konsol i dodałeś do tego PSP, no to proszę cię, no to jaka to jest konsola? Przenośna, tak?
No, ale mi chodzi o to, że jak na przykład w coś gram, to ty nie wiesz, czy ja gram na PlayStation 4, czy na PlayStation 3.
Ale chodzi mi o takie... Słuchajcie, bo to działa tak samo jak z ciuchami, tak? Jak my kobiety kupujemy ciuchy, to możemy powiedzieć, że co ty to stara szmata, ja miałam ją dawno. I tak samo Krzysiek potrafi położyć grę, ja nawet nie wiem, czy on to miał, czy nie miał. A propos mojego dzisiejszego stroju, to jestem w takich lumpach i Krzysiek mi powiedział, nie, nie, nie przebieraj się, wyglądaj naturalnie.
W 3D zrobimy <laughs> inne.
Dobrze, że na kamerze nie widać pewnie plam żadnych ani nic.
Przecież ja nie włączyłem w ogóle kamery jeszcze, nie ma karty w środku, możesz, wiesz.
A jest to czerwone kółeczko. On tak myśli, że jestem taka nieinteligentna nawet.
Namalowany.
Dajmy mu żyć w słodkiej nieświadomości i niech się uważa za takiego samca alfa, wiecie.
Tak. No dobra, dobra, dobra. Samca alfa, alfa, beta i omega.
<laughs> Wiadomo, kto tutaj rządzi na chaty, nie?
Dobra, słuchajcie kochani, będziemy powoli kończyć. Dajcie znać, czy wam się film podobał. Mariola może jeszcze wystąpi. Wystąpisz jeszcze coś? Coś niekoniecznie o grach, nie?
Jak mi coś kupisz ładnego? <laughs> Nie, bo wyjdę na pustaka. Nie, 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 nie.
Ale coś może jeszcze nagramy, jak będziemy mieli jakiś pomysł o czymś. Jak mówisz? Będziesz jeszcze chciała wystąpić? Tu przyznaj się teraz, powiedz, proszę, proszę, powiedz. Będziesz chciała coś nagrać, czy nie?
No to przeczytam komentarze, to zobaczę. <laughs>
No właśnie, czyli wszystko w waszych rękach. Czy chcecie, żeby jeszcze pojawiły się takie właśnie pogaduszki o niczym? O czymś i o niczym?
No ale bardzo elokwentne.
No mieliśmy pogadać w ogóle o... A to już dobra, nie będę mówił o czym. To zostawimy następny odcinek.
No właśnie, nie, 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 nie. Zawsze się mogę z mężem pokłócić na wizji, także to...
W każdym... No tak, zawsze, zawsze. Może być plaskacz albo coś, może.
No właśnie, tak na zakończenie.
<laughs> Dzięki. <laughs> Dobra, kończę już, bo teraz ja będę musiał ci przywalić taboretem kuchennym. <laughs> I to tyle. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Czekamy na odzew i zobaczymy, co dalej. Tak? Pozdrawiam was, nrgeek.
I Mariola.
<laughs>
<laughs> Słynny gest.
Do następnego. Cześć.
Cześć.